Tyn autobus mŏ, kurwa, 200 lŏt. Zachodzi przi skryncie by, kurwa, musioł mieć, ôbŏcz. Piotrek, nagrywŏsz to? Sie wysuna trocha, ôbŏcz. Kurwa.
Bo że przejeżdża na drugi pas, I ci ludzie, co ôni chyba niy czujōm tego auta?
no. Może niy widzōm, wiysz jak? Ôbŏcz te ôśki, ja pierdolę. Koła prosto, buda krziwo.
Ja pierdolę. O, przecież nawet kierowcy widać dopiero.
Ostatniego pasażera widać z boku.
To sie niy da. Ôn sie pod tym mostym niy zmieścił, bo ôn zaraz tu będzie zachodził.
Jadymy tu?
Jedź prosto.
Patrz, jak to widać teraz w tych ciemnościach, kurwa.
Gdziekolwiek jesteś, cokolwiek robisz, wiedz, że my o tobie pamiętamy i dla ciebie gramy. DJ Dragon and Slave Sadowski. Teraz!
No teraz mŏsz UFO, patrz, jak go fajnie widać prosto. Kurwa, kwietniki bydzie zarŏz zabiyroł. No niy, to je unmöglich, niy? Ôn je naspidowany, no. Patrz, my niy przejadymy. Ja pier...